Płacisz podatki, to załóż I K Z E i skorzystaj z ulgi podatkowej. Jakie to są ulgi? Jeżeli rozliczasz się według skali podatkowej dwanaście procent, to tego podatku jest tysiąc sto dwadzieścia sześć złotych. Jeżeli jednak jesteś na podwyższonym progu, to łącznie uzyskasz trzy tysiące cztery złote. Natomiast jeżeli jesteś osobą prowadzącą działalność gospodarczą, to masz trzy możliwości i tutaj te ulgi są jeszcze większe. Jeżeli rozliczasz się według skali dwunastu procent, to masz ulgi tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Jeżeli rozliczasz się również według skali trzydziestodwuprocentowej, to możesz uratować podatek w wysokości cztery tysiące pięćset sześć złotych. Natomiast jeżeli jesteś liniowcem, ratujesz dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt groszy.